O rany! Są i palmy, i tropikalne owoce. Aż mi się cieplej zrobiło. Uuu, smakówe!
Mąka, sól, miód. Zapamięta pan?
Tak, tak, no zapamiętaj ja, no.
Ale najważniejsze są jajka. Nie wolno panu zapomnieć o jajkach, bo bez tego nie zrobimy naszego kulinarnego wielkanocnego programu.
Nie zapomnę! Słowo honoru! Może mnie Masza zaufać!
Chciałabym, panie niedźwiedź. No dobrze. Niedźwiedź poszedł po zakupy, to ja w międzyczasie przygotuję pozostałe składniki. Co my tu mamy? Pomidorki koktajlowe. O, i winogronko. A to co? Nie no, dziwne. Jest tu kto?
Nie.
Na pewno.
Na pewno.
Jak bo nie dydy.
Skoro tak, to zostawię tu marchewki i pójdę zobaczyć, czy woda mi się nie przypala.
Ło! Widzisz to, co ja?
No.
Ale nam się pofarciło! Bierzemy te fanty i zwiewamy.
Stać, nie ruszać się! Ręce do góry, jesteście okrążeni!
Wygląda na to, że wzięli nas do niewoli.
Nic mi nie mów. Pamiętaj, możesz im podać tylko nazwisko i stopień.
Gadać mi tu zaraz, co tu robicie?
Nic wam nie powiemy! Nawet na torturach wam nie powiemy!
Nie powiemy, że uprawiamy sabotaż.
Jaki sabotaż!
O, kulinarny!
Niebieski! Bądź cicho! Miałeś nic nie mówić!
No to przecież im się nie przyznałem, że chcemy im ukraść jedzenie, żeby nie mogli zrobić kulinarnego programu.
Serio? Chcieliście nam zepsuć nasz kulinarny program? Ale dlaczego?
Za koszyczek!
O, za koszyczek!
Za jaki koszyczek?
Z jagódkami! Ten, który ukradł nam ten...
Misjek!
O rety! Przecież mogliście przyjść i powiedzieć. To bym go wam oddała, ale wy wolicie kraść. Wstyd! Naprawdę wstyd! Lada chwila wróci pan niedźwiedź z zakupów i wszystko mu powiem, a wtedy...
Co to?
Trzęsienie ziemi!
Nie, to telefon.
Telefon?
Mhm. To takie urządzenie, którego ludzie używają do zakłócania spektakli i rozmawiania na odległość. Niedźwiedź znalazł taki kiedyś w lesie. Ale kto to może dzwonić? Oj.
Halo? Halo, czy to Masza?
A kto mówi? Ja pana nie znam, a babunia powtarzała, żeby nie rozmawiać z obcymi.
Przepraszam, nazywam się Gierłowski. Znaczy Maciej Gierłowski. Jest tu ze mną ten pani kolega, który to... Poszedł mnie stąd! Sam wytłumaczę. <clears throat> Masza? Halo? Masza, to ja! Niedźwiedź do ciebie mówi.
Przecież widzę, że to pan.
No, jak to widzi? O nie! Znowu mnie na komin wlazła i z góry patrzy. A ja tyle razy prosił, żeby Masza z komina nie właziła na komin, bo spadnie i nieszczęście mnie gotowe będzie.
Nie, nie weszłam na żaden komin, ale w tym telefonie jest kamerka i widzę pana na ekranie.
Naprawdę? O, a tu ci dopiero czary. <laughs> No.
Panie niedźwiedź, do rzeczy. Po co pan dzwoni?
No tak, no. A Masza mnie nie uwierzy, ale w sklepie zabrakło jajek.
Co?
No słowo daję. Ludzie wszystko powykupowywali, nawet skorupki się nie ostali.
I co teraz? Mieliśmy nauczyć dzieci, jak robić pisanki.
Nie, no, to Masza się nie martwi. No, ja te jajka zdobędę. Przecież obiecałem. A wiem, Masza, że jak zwierzęta nie dotrzymują obietnic, to im języki odpadają. No, ten. Panie Gierymski! Gierłowski. No nieważne. Wyłącz pan to dziadostwo i prowadź pan do następnego sklepu. Kiedy ja nie mogę, dzieci na mnie czekają. Kochają, to poczekają. A tu się rozchodzi o mój honor i język. No już, prowadź pan.
Katastrofa! <laughs> I co teraz będzie? Przecież bez jajek nie zrobimy pisanek i nie będzie programu, i Wielkanocy nie będzie, i nic nie będzie.
Baczność! Nie maszcie mi się, żołnierzu!
Że ja?
Że wy, a kto? Bywaliśmy już w podobnych opałach i nie poddawaliśmy się. Nie ma jajek, to zrobimy z tego, co mamy.
Ale na Wielkanoc muszą być jajka.
A właśnie, że nie! No, na ten przykład. My, zające, w ogóle nie jemy jajek.
Serio? W ogóle?
No pewnie! Przecież zające są roślinożerne! <laughs> No, nie uczyłaś się o tym w szkole?
O, może. Ale lekcje były online i kamerka mi się zepsuła. I mikrofon.
Oj, nieważne. Mamy zadanie do wykonania.
Aha.
Do roboty!
A to co przygotujemy?
My ci będziemy mówić, co robić, a ty będziesz robić.
O!
Masz tarkę?
Mam!
Na początek utrzemy marchewki na tarce.
Tylko ucieraj po skosie, żeby paski były długie.
Gotowe!
Bardzo dobrze. Teraz bułka. Rozkrawamy bułkę i smarujemy serkiem.
Albo lepiej humusem.
I co dalej?
Teraz dookoła bułki ułożymy gniazdka startej marchewki.
Czy tak? <laughs>
Bardzo dobrze.
A teraz najważniejsze. W środek gniazdek układamy pomidorki albo winogrona, tak jakby to były ptasie jajka.
Niesamowite! Udało nam się zrobić kolorowe pisanki bez użycia jaj.
Masza! Masza, załatwione! Pan Gierymski? Gierłowski. No ten. Pan Giertowski był tak miły i dał mi kilka jajek. Bylebym mu oddał telefon i nie kazał iść do następnego sklepu. <laughs> I wie co, Masza? One już są pomalowane.
Panie Niedźwiedź, to już nieważne.
Jak to nieważne? Na Wielkanoc muszą być pisanki. To jest odwieczna tradycja.
Patrzcie go! Znalazł się specjalista od wielkanocnej tradycji! W końcu to my jesteśmy chyba zającami, co? No, co nie?
No, jacha!
A kto tam z Maszą jest?
Ale że ze mną? Tutaj? Nikt.
No, przecież ja wyraźnie słyszał. Czy to aby nie były te paskudne zajęce? Panie Gieremski, bierz pan tę swoją zabawkę, ja muszę lecieć do domu. No niech ja dorwę te zajęce, to uszy im poobrywam.
No to może my już lepiej pójdziemy.
No co wy?
Tak.
Przecież uratowaliście nasz program. Pan Niedźwiedź na pewno zrozumie.
Wolimy nie sprawdzać!
To może chociaż razem pożegnajmy widzów. Do zobaczenia i
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!